Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj piątek, to jest siedemnasty dzień grudnia, to jest końcóweczka trzeciego tygodnia adwentowego i to jest oczywiście kolejny wstawak w wersji wyszynkowej. Serdecznie zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi kochani, moi ulubieni, moi mili, moi w ogóle, tak się cieszę, że się spotykamy po raz kolejny. Naprawdę, naprawdę się bardzo cieszę, że się w adwencie spotykamy. Będzie dzisiaj bardzo piękne zdanie, trudne, strasznie trudne zdanie, ale bardzo piękne zdanie. Posłuchajcie. Kardynał Wyszyński napisał kiedyś tak. Każda prawdziwa miłość musi mieć swój wielki piątek. Każda prawdziwa miłość musi mieć wielki piątek. Kochani, jeżeli żyjecie taką złudną nadzieją, że wasza miłość, czy to do kogoś tam, kogo bardzo kochacie, czy taka miłość, nie wiem, rodzicielska, siostrzana, przyjacielska, że, że da się uniknąć w niej jakiegoś umierania, jakiegoś momentu, kiedy ci się wydaje, że wszystko się skończyło. Takiego momentu, gdzie y, cierpisz, gdzie boli i to boli straszliwie. Jeżeli ciągle żyjesz takim przekonaniem, co zrobić, żeby tego nigdy nie było, no to no jest jedna prosta odpowiedź. To znaczy, że nigdy nie będzie w twoim życiu miłości. Każda prawdziwa miłość ma swój wielki piątek. Kochani, kiedyś nagrałem takie C N N, dawno, dawno temu. To było, myślę, dosyć ważne C N N pod tytułem y, Wszystko, co kochasz, będzie twoim krzyżem. Zawsze, kochani. Jeżeli się kocha, to się jednocześnie otwiera na zranienie. I to nie znaczy, że się chce. To nie znaczy, że mamy tego pragnąć, że mamy, nie wiem, wręcz po prostu oczekiwać, że będziemy krzywdzeni, ranieni i się na to godzić. Nie. Tylko kochani, miłość zawsze wiąże się z cierpieniem. Dlaczego? Kochani, bo miłość to jest wyjście z siebie. Miłość to jest wyjście poza swój egoizm. To jest wyjście y, z ofiarowaniem, a bardzo często poświęceniem czegoś bardzo ważnego dla ciebie. Jeżeli nie ma tej ofiary, nie ma tego doświadczenia umierania, nie ma tego doświadczenia przekraczania siebie, to to nie jest miłość, kochani. I mówię, broń Boże, nie chodzi o to, żeby tego pragnąć. Broń Boże, nie chodzi o to, żeby sobie mówić, jak jest źle, to jest dobrze. Nie, jak jest dobrze, to jest dobrze. Ale jeżeli w tym dobrze w końcu w pewnym momencie zrobi się źle, to też jest dobrze. W takim sensie to musimy to przetrwać. Tak jak Pan Jezus przetrwał Wielki Piątek, Wielką Sobotę i nadeszła niedziela Zmartwychwstania. Kochani, każda miłość ma swój Wielki Piątek i trzeba by może jeszcze dodać, i ma też swoją Wielką Niedzielę. Ale żeby była Wielka Niedziela, musi być Wielki Piątek. Kochani, jeżeli krzyczycie do Boga, czemu? Czemu w tej mojej miłości jest tyle cierpienia, tyle bólu?
Bo każda miłość musi mieć swój Wielki Piątek. Wiem, niektórzy powiecie, ale czemu mój trwa już tyle lat? Kochani, każda sytuacja oczywiście jest inna i trudno mi na to pytanie odpowiedzieć ogólnie, nie da się. Ale samo to, że ten piątek się zdarza, no musi być wręcz. Bóg, który nas kochał, zaznał Wielkiego Piątku. Dlaczego my mieliśmy go, mielibyśmy go nie zaznać? Nie bójcie się, kochani, tego, że miłość będzie was bolała. Pamiętajcie, że ten ból, to cierpienie, czasem ta śmierć, ona prowadzi do czegoś nowego, do nowego życia, do zmartwychwstania. Zobaczycie, Bóg to przeprowadzi w was, jeżeli Mu tylko pozwolicie. Ale pamiętajcie, każda wielka miłość ma swój Wielki Piątek. Moi drodzy, moi kochani, bardzo wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Wiem, że może trochę trudne, ale, ale, ale ważne i potrzebne. Gdybyście chcieli wesprzeć naszą akcję Życzliwi Sobie, gdzie pomagamy różnym tym, którzy są w różnych potrzebach, to wkliknijcie w link w opisie pod tym filmem. Tam znajdziecie stronę Fundacji Mala, gdzie jest opisane, komu jak chcemy w tym roku pomóc, a naprawdę ludziom, którzy potrzebują takiej pomocy, chcemy, chcemy dać pomocną dłoń. Zajrzyjcie, jeżeli tylko możecie, to wesprzyjcie tę adwentową akcję. Ściskam Was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już jutro. Z Bogiem, pa pa!